Siemanko wszystkim, Kamil z tej strony. Jest trzeci luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Proszę bardzo, jesteśmy tym razem w Sierakówku. Jak widać, peron jest stary, chociaż tory były remontowane. Te dwa pierwsze. Ten drugi został w stanie w takim, jakim był. Dzisiaj będzie troszkę, jak widać, mgliście, ale liczę, oprócz K M-ek, na jakieś fajne towarki. E, wiadomo, no, Sierakówek e, leży na odcinku e, Kutno, e, Gostynin. Tak więc no, na pewno będą, przynajmniej liczę na to, jakieś fajne, ciekawe składy Orlenu, które będą jechać z Płocka i do Płocka. No i wiadomo, standardowo składy K M na szynobusach. E, wiadomo, rozkładowo Sierpc Kutno, Kutno Sierpc. A nawet za niedługo będzie nawet mijanka, krzyżowanie tutaj właśnie w Sierakówku. Więc podejrzewam, że dwa naraz wejdą. Liczę na to. Proszę bardzo. Jak widzicie, no peron jest długi, proszę bardzo. Tor stykowy, który ma swój klimacik. Jak widać naokoło pustki, tam dobiegają odgłosy od trasy numer sześćdziesiąt. Dalej troszkę w stronę Kutna, w stronę, w którą teraz właśnie idziemy. Właśnie jest kierunek na Kutno. Tam jest na Płock. Później tam jest autostradka A jeden, też przecina szlak kolejowy. Jak widać, peron jest odśnieżony. I mówię, jak na tak małą stacyjkę pośrodku lasu, bardzo długi.
O, proszę bardzo. Drewniane podkłady. Mówię, jest klimacik. Ja tu będę musiał jeszcze kiedyś w lecie przyjechać w ładną pogodę, bo dzisiaj wyjątkowo, jak wyjeżdżałem, było jeszcze znośnie. Już po siódmej zaczęło się robić mgliście. Na filmie z samochodu będziecie mieć już tak gdzieś między Gostyninem a Gąbinem będziecie mieć na filmie pokazany, no nagrany wypadek, tak? Pan średniaczkiem, a raczej dokładnie solóweczką, no, przeleciał przez rów, wyjechał sobie w las. Szef, no jeżeli oczywiście sam nie jest szefem, szef na pewno będzie ucieszony. A było widać po drodze, bo niby ona była fajna, matowa, ale szum pod kołami dawał wrażenie tak, jak byłby po prostu czarny lód, tak? Więc no ja wolałem nie szaleć, jechałem tak średnio sześćdziesiąt siedemdziesiąt maksymalnie na godzinę. Na tyle mogłem sobie pozwolić. Zresztą będziecie mieć wszystko na filmie wytłumaczone. Proszę bardzo. Więc kawałek peronu jest. I tak jak mówię, liczę, że wyjdzie tu fajna mijanka K M-ek. Co chodzi o towarki. No towarki to liczę, że tu żadnego krzyżowania nie będzie. Że będą same przeloty, krzyżowanie co najwyżej w Gostyninie. Więc no i liczę na jakieś ciekawe, tak? A zobaczymy, jak będzie, jak wyjdzie. Więc dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.